Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem żołnierzy Armii Krajowej na Pękowcu, aby złożyć hołd walczącym za wolną Polskę. Pochylmy głowy w zadumie i skupieniu, aby uczcić pamięć wszystkich, którzy polegli podczas drugiej wojny światowej. Do was wołam, żołnierze Armii Krajowej, dla których wolność ojczyzny cenniejsza była niż własne życie. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam Pana Złotym Krzyżem Zasługi. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam Pana Srebrnym Krzyżem Zasługi.
Z wyższymi odznaczeniami przyznanymi przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Mogę odznaczyć Pana Gratulacje. Odznaczyć Pana. Odznaczam Pana odznaczeniem.
Jestem głęboko wzruszony. Chciałbym powiedzieć, że jestem przykładem obywatela, który nie liczył na żadne wyróżnienia. W swoim skromnym życiu starałem się tylko coś zrobić dla nas, dla Polski. Dalej będę starał się robić dla naszej ziemi włoszczowskiej wszystko, co tylko będzie w moich siłach.
Miałem łzy w oczach, że jak tutaj przyjechałem, bo tak jak widzę tych harcerzy, ja wtedy miałem tyle lat i tutaj walczyłem na tej ziemi pod dowództwem Mieczysława Tarnowskiego Marcina.
Dziękuję za to, że jesteście tutaj. Jeżeli mogę w dwóch słowach tylko odnieść się do młodych. Bardzo was proszę, młodzi ludzie, doceniajcie to, że mamy wolną Polskę, wolną, niepodległą i suwerenną.
Te trzy słowa w końcu się splotły w jeden warkocz. Wolna, niepodległa i suwerenna. I oby tak zostało na wieki. I pilnujcie tego, bo warto dla ojczyzny się poświęcać.
Tu nie odbyła się żadna walka, ale tu stacjonowały, stacjonował oddział, który walczył. Walczył o to, że jak tu pan wojewoda powiedział, żeśmy mogli żyć w suwerennym państwie, w niepodległym państwie. Są rzeczy, których nie można sprzedać. I jeżeli jest Polska suwerenna, to za żadne pieniądze tej suwerenności moim zdaniem sprzedać nie, nie wolno.
Zapewniam obecnych tutaj, że dopóki będę żył, to będę tutaj przyjeżdżał oddać honor wszystkim, którzy, moim kolegom, którzy polegli, nie doczekali tego dnia.